Dzisiaj króciutko o pensji, jaką naprawdę zarabiacie w firmie. Otóż przyzwyczailiśmy się operować kwotami, które dostajemy na rękę. To jest dla nas pensja. Często jesteśmy zdziwieni, gdy patrzymy na statystyki rządowe na temat tak zwanej średniej krajowej i ta średnia krajowa zawsze jest gigantycznie wyższa od tego, co my zarabiamy. A to wynika z prostej rzeczy. Oni się posługują pensją brutto, czyli czymś, czego większość Polaków nie rozumie. Więc ja chciałem Wam wyjaśnić, że pensja brutto to są prawdziwe pieniądze, jakie zarabiacie w firmach. I nawet jeśli są ludzie, którzy twierdzą, że rozumieją, że jest pensja brutto, to jestem przekonany, że są w błędzie mentalnym co do tego, kto tak naprawdę e, kogo wykorzystuje i, i gdzie, gdzie jest te poczucie własności, gdzie jest ta granica. Otóż większość ludzi jest przyzwyczajona, jak wspomniałem, do pensji netto i ma w swoim wyobrażeniu zakodowane, że ta pozostała kwota do tych, co tam księgowa nieraz da na papierach albo gdzieś tam w pitach to się pokazuje, jakieś brutto, coś tam, coś tam, jeżeli ktoś w ogóle analizuje te dokumenty, to to są pieniądze, które płaci pracodawca, czyli nas to w ogóle nie dotyczy, nas pracowników to nie dotyczy. E, pracodawca e, płaci tą kasę od siebie, to jest jego koszt, to są tak zwane, jak to nazywają politycy, koszty pracownicze. Ale to są koszty pracodawcy, nas to nie dotyczy. My dostajemy swoje tam trzy tysiące na rękę, reszta pieniędzy to są koszty pracodawcy, nas to nie interesuje. Otóż nie, kochani, i chciałbym was to, wam to w prosty sposób wyjaśnić. Otóż wyobraźcie sobie taki modelowy przykład, na którym najlepiej będzie to złapać, czyli jest e, mikrofirma, e, która kładzie e, kafelki w łazienkach. Składa się z właściciela zwanego przedsiębiorcą, kapitalistą, wyzyskiwaczem, e, cwaniakiem, e, cinkciarzem i tak dalej oraz jego pomocnika, który jest zatrudniony w jego mikrofirmie. E, I teraz zakładajmy, że jest tak gigantyczna konkurencja, że pracodawca e, nie może sobie pozwolić na dochód. Czyli on, dając cenę klientowi, sam postanawia, że on w tym miesiącu nic nie zarobi, tylko utrzyma pracownika. I teraz ten pracownik ma za zadanie przez miesiąc kłaść te kafelki w łazience. Co ten e, pracodawca, żeby móc wypłacić pensję pracownikowi trzy tysiące na rękę, jaką on cenę musi dać, Klientowi. No bo jeżeli uważacie, że to są jakieś tam koszty e, e, pracodawcy, te tak zwane koszty pracy, które nazywają tak to śmiesznie politycy, no to, a pracodawca stwierdzi, że on nic nie zarobi, no to on w takim razie klientowi powinien zaproponować trzy tysiące i już, no bo chce, jego celem jest w tym miesiącu wypłacić tylko pensję pracownikowi, nic więcej. No z różnych przyczyn gospodarczych, załóżmy, że nie chce zarabiać, nie może zarabiać coś tam, chce tylko zarobić na pensję pracownika, czyli jeżeli ktoś uważa, że trzy tysiące to jest jedyny pens-, jedyna pensja pracownika, to on klientowi powinien zaproco-, zaproponować trzy tysiące. Bo tylko ten pracownik, pracodawca w tym miesiącu nic nie robi, on leży cały miesiąc, wyjeżdża na urlop, zostawia to tylko pracownikowi, sam nic nie będzie robił, mówi: Kaziu, cała kasa, co zapłaci klient, jest dla ciebie. I on klientowi musi, jeżeli Kaziu ma dostać trzy tysiące na rękę i pracodawca nic nie bierze, to klient musi zapłacić, proszę Państwa, pięć. I to, tak jak powiedzieliśmy w naszym przypadku, właściciel wyjeżdża, nie ma go, jest na urlopie, Kaziu sam kładzie płytki, Kaziu sam wszystko robi, Kaziu sam pobierze swoją pensję, tak się umówił z pracodawcą bezpośrednio od klienta. To, co klient zapłaci, to jest dla Kazia w całości. Wszystko, co klient zapłaci, jest dla Kazia. I klient płaci pięć tysięcy za położenie kafelek. Kazio zdziwiony. Mówi: Boże, umiałem dostać trzy, a dostaję pięć, to jest cała moja pensja. No i to jest ten problem właśnie. Czyli pracodawca na urlopie, pracodawca nic nie robi, nie chce na tym zarobić. Klient płaci za pracę Kazia pięć tysięcy. Tyle Kazio zarobił dla firmy. pięć tysięcy Kazio zarobił za kładzenie płacek, da, e, kładzenie płytek. Ale Kazio nie dostanie tych pieniędzy, bo tu się pojawia Morawiecki i cała polityczna arystokracja mówi: Kaziu, ty musisz czterdzieści procent swojej pensji oddać. Ty dostaniesz z tych pięciu, co zapłacił klient, tylko trzy tysiące. Twój pracodawca nic nie dostanie, bo nie pracował, a my zabieramy, no konkretnie tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt pięć złotych. Tyle, Kaziu, zabieramy z tych pieniędzy, co dał ci klient. To nie jest twoja pensja. Znaczy, jest twoja pensja, ale my ci zabieramy te tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt. I to jest właśnie dowód, że to nie pracodawcy są przeszkodą wysokich pensji. To rząd okrada pracowników najbardziej ze wszystkich podmiotów. Nawet Biedronka, Lidle i wszystkie gigantyczne firmy, jakie znacie, łącznie z K G H M i Orlenem, nie płacą takiej stawki utrzymania tego państwa jak pracownicy. czterdzieści procent waszej pensji znika w czeluściach państwa. Nie macie za to ani godnej emerytury, nie macie za to służby zdrowia, nie macie za to szkolnictwa. Wszystko jest w rozkładzie. A co miesiąc odbierają wam ci na górze czterdzieści procent.
I ta pensja brutto to jest wasze wynagrodzenie, nie koszt pracodawcy. Bo wiecie, co by się stało? Gdyby ten Kaziu z naszego przykładu stwierdził, kurna, pierdzielić to, dlaczego ja mam to płacić? Zabieram całe te pięć tysięcy, co mi klient dał, bo przecież szef powiedział, że to są moje pieniądze. Ja na nie zarobiłem, szefa nie było, on był cały miesiąc na wakacjach, tylko ja pracowałem w tej firmie, tylko ja kładłem kafelki, tylko mi się zależy wynagrodzenie pięć tysięcy za usługę. No materiały klient ekstra opłacił, czyli za usługę pięć tysięcy. I Kazio by to zabrał. To wiecie, co by było? Jeżeli ktoś myśli, że to są koszty pracodawcy, nie. Przyszedłby urzędnik i by zamknął tą firmę. Zamknąłby tą firmę, bo Kazio nie oddał połowy swojej pensji, dlatego firma była zamknięta. I wy co miesiąc zarabiacie o czterdzieści procent więcej, drodzy pracownicy, ale gdyby tylko pracodawca chciał wam zarabiać i wypłacać pensję netto, to by jego firma była zamknięta. Wy musicie zarobić i na pensję netto, i na pensję brutto. To nie są żadne koszty pracodawcy, to są wasze koszty. To was się okrada z czterdziestu procent, bo się nie da pracować w firmie tylko za pensję netto. Musicie swoimi rękami, tak jak Kazio, wypracować nie trzy tysiące, ale pięć tysięcy. I tylko wtedy, jak wypracujecie pięć tysięcy, macie szansę dostać trzy tysiące na rękę, bo jeżeli byście dostali trzy tysiące na rękę bez wypracowania pięciu i oczywiście byłoby to wszystko legalne, na umowę, zgłoszone do ZUS, no to wtedy firma by została zamknięta. Więc to wasze koszty, nie koszty pracodawcy, nie dajcie się oszukać, bo pracodawca został tylko wkręcony w rolę tak zwanego płatnika. Czyli on jest poborcą tych pieniędzy od was, do tego go rząd zmusza, żeby on wam zabrał te czterdzieści procent z tego, co wypracowaliście i on jako poborca potem przelewa to do Kaczyńskiego, ale w żadnym wypadku on wam tych pieniędzy nie zabiera, więc nie dajcie się okradać politykom. To politycy sprawiają, że zarabiacie mniej niż na zachodzie o, i co więcej, może inaczej, zarabiacie więcej niż na zachodzie, tylko oni wam je kradną i nie dają wam tych pieniędzy, które zarobiliście. Pozdrawiam was serdecznie. Pensja brutto na rękę. Program Polska Liberalna Strajk Przedsiębiorców. Popierajcie tych, którzy dbają o wasze wyższe pensje realnie, a nie obiecują gruszki na wierzbie. Trzymajcie się, pozdrawiam.